Hej, witam serdecznie, Maciek z tej strony. Seat Arona FR Sapphire Blue. Ki Soo Yeung. <laughs> Zajmiemy się dzisiaj ciekawą rzeczą. Dla mnie ciekawą, bo nie znalazłem takiego filmu na necie. A mianowicie jak zdemontować tą lampkę oświetlenia przedniego tutaj w Seacie Arona i w pochodnych. Rozbierzemy to. Mam dla przykładu parę rodzajów żarówek. Zobaczymy, jak to świeci, czy to miga. Mam również żarówki zwykłe, szklane, tylko że w kolorze niebieskim, to są bodajże Philipsy. Porównamy sobie to oświetlenie. Jest godzina 12:30, więc jest jasno. Będą przebitki z wieczora, jak to świeci. Jesteście ciekawi, no to zaczynamy. Wymaga trochę wprawy i trzeba wiedzieć po prostu, gdzie są zaczepy, żeby nic nie pourywać, ani żeby nie uszkodzić ramki. Wiadomo, auta mamy nowe, proszę Państwa, więc dbamy jak możemy. A jak nie możemy i nie umiemy, to się za robotę nie bierzemy. Wymontowujemy element tutaj osłony systemów ostrzegania. Złapać można tu za otwory. Wystarczy paznokciami. Jak się nie ma, to można jakimś plastikiem. Zdejmujemy go. Odkładamy sobie na wierzch. Następnie demontujemy tą zaślepkę plastikową. W Golfach 7, Golfach 8 tutaj często jest schowek na okulary. W Aronie tego nie ma. Nie wiem, jak jest w innych. Jeden element zdjęty, podważamy tutaj. Tutaj w tych otworach trzeba znaleźć zaczepy, które się odblokowuje. I tutaj po bokach są po dwa zaczepy trzymające z boku. Ja do tego celu użyję nożyczek. Nie róbcie tego w domu. Jedna strona wyszła. Odbezpieczamy i zaczynamy drugą atakować. Proszę bardzo. Tak jak widać, po bokach są po dwa zaczepy i na środku tu oraz tutaj w otwory wkładamy i odbezpieczamy zaczepy. Można to zrobić najprostszymi akcesoriami, co mamy pod ręką, aczkolwiek no, przydałyby się jakieś długie elementy. Mamy wszystkie zaczepy nieuszkodzone, jak widać na załączonym. Co ciekawe, Made in Czech Republic i znaczek Skody. Proszę numer, gdyby komuś się to porysowało, zniszczyło, można wymienić.
No to mamy już część, mamy 2/3 już. Teraz podważamy tą ramkę od środka, zaczynając. Delikatnie robimy. Podważamy palcem tu, podważamy z drugiej i na środku. Możemy też pokusić się o wyjęcie jej całej, bo nie trzeba zdejmować całego tego szkła. Można wyjąć też całą obudowę. Mamy tu zaczepy. Spróbujemy to podważyć. Ale możemy też próbować siłowo. Tak jak widać tutaj te zaczepy nie są wpinane, a tylko przytrzymują. Po bokach również są takie. Natomiast tutaj od spodu jest jeden taki zaczep, który dosyć mocno trzyma. Trzeba na niego uważać, żeby go nie urwać. Te boczne wychodzą, a środkowy niestety nie. O. Spróbujemy wyważyć tą ramkę całą.
A few
Moments later.
Ok, moi drodzy, po drugich bojach udało się zdemontować bez żadnych uszkodzeń. Jak widać, wszystkie zaczepy są. Tutaj od przodu, jak patrzymy, jest jeden zaczep po środku. Natomiast od strony szyby są dwa zaczepy. One sprawiają największy problem. Odkładamy sobie tą ramkę. Mamy już wszystkie trzy części zdjęte. Mamy zdjęte. Żarówki zwykłe, szklane. Tu są te zaczepy. Tu wchodzą po prostu same zapinki. I na tym polega cała filozofia lampki przedniej. Proszę, zobaczmy. Tutaj jest wyjście na mikrofon do systemu multimedialnego. Zaraz wyciągamy po kolei żarówki i przymierzamy. Wyłączamy. Zaczniemy od tej. Żarówki W5W, 5-watowe. Zwykłe szklane. Na próbę założę żarówkę dla porównania. Żarówkę niebieską oraz żarówkę LEDową.
Montując żarówki trzeba pamiętać o tym, żeby na koniec, szklane oczywiście, na koniec wyczyścić ją materiałem, żeby nie zostały odciski. One wpływają znacznie na żywotność żarówki samej oraz na światło, jakie ona emituje. Sprawdźmy. W obiektywie kamery nie ma różnicy, natomiast oko dostrzeże na pewno inną jasność tej żarówki. Dobra, przełączamy teraz kolejną. Sprawdźmy teraz żarówki LEDowe bez CAN-bus, czyli prawdopodobnie powinny wyświetlać błąd. Nie wiem, czy też ma to wpływ na że tak powiem, instalację tutaj wewnętrzną. Na pewno błąd żarówki bez CAN-busa nie można podłączać pod instalację zewnętrzną, czyli pod na przykład oświetlenie tablicy rejestracyjnej. Sprawdźmy. One mają polaryzację, więc jeżeli nie pasuje tak, to trzeba ją odwrócić w drugą stronę. Natomiast ma problem z tym, że nie daje pełnego światła i mruga. Prawdopodobnie po zamontowaniu będzie po prostu mrugała. Różnica w kolorze jest. Żarówka z systemem CAN-bus to jest koszt około 13 zł. Ta żarówka nie będzie montowana. Natomiast tu mam żarówki z firmy M-Tech. One są na diodach Osram.
I can't do nothing with you.
Firmy Osram. Ja nic tutaj nie będę do nich dokładał od siebie. Sprawdzimy, jak ona świeci. Jak wygląda? Wygląda tak. 4 diody SMD. Proszę bardzo. Bez żadnego problemu. Nie widać oznak, żeby ona migała czy cokolwiek. Zmieniamy od razu drugą i przechodzimy zaraz do tylnej lampki. Można powiedzieć, że nawet jaśniej, ale no, jak widać, problem został. Ta świeci pionowo w dół, jak widać, a ta rozprasza się jeszcze na boki, ale z tym miganiem jest zdyskwalifikowana.
Cyk. Wymieniamy kolejną. Sprawdzamy. Pięknie nam to świeci. Zabieramy się za montaż w odwrotnej kolejności. Tak jak mówiłem, nic nie jest uszkodzone. Druga sprawa, ona nie musi świecić na boki, ponieważ tutaj jest cały rozpraszacz w środku zamontowany i ona i tak będzie świecić tam, gdzie dochodzi. Nie można też założyć zbyt szerokiej tej żarówki, jak widzicie, ponieważ byłby problem z umiejscowieniem jej w tych punktach świetlnych. Składamy w odwrotnej kolejności. Ta ramka środkowa posiada taki rant. On jest istotny, bo on musi wejść pod tą ramkę. Zapinamy od strony pasażera, ponieważ tutaj jest jeszcze dodatkowe użebrowanie i jeżeli zapniemy z tej strony, tu nam nie wepną się nie wepnie się nam to. Więc zaczynamy tak naprawdę od tej strony. Przypasowujemy sobie, żeby nie złamać zaczepów. Oczywiście pamiętając o tym, że musi wejść pod spód. Tak, weszło. Mamy zamontowane. Kończymy tą klapką. Tadam. Dziękuję bardzo. Ok, żarówki mamy zamontowane. Po wyciągnięciu oczywiście zapalają się kluczyka. Po włożeniu kluczyka natomiast i przekręceniu w pozycję mają tą tendencję taką do właśnie zwykłego, delikatnego przyciemniania się. Odpalimy silnik, zobaczymy, czy wyskakuje jakikolwiek błąd spalonej żarówki, czy może czegoś innego. Przełączmy na inny tryb. Nie wyświetla się mi nic. Sprawdźmy jeszcze tutaj na... Przepraszam. Na infotainmencie. Szerokiej drogi status pojazdu nic, układ kontroli nie ma, nie wyskakują żadne powiadomienia o błędach. Nic nie wskazuje na to, żeby nam sypało błędem. Good job. Przechodzę do dalszej części, czyli do zmienienia tej żółtej lampki. Nie robiłem tego wcześniej, więc próbujemy i rwiemy. Zacząłem od tej strony. Widzę już, że tu są zaczepy wychodzące spod sufitki. Podważyłem sobie to raklą. Niestety nie mam nic innego. Włożyłem tutaj, znalazł się zaczep, ciachnął i wyszedł. Próbuję kolejny. Tak jest. Został nam ostatni z przeciwnej strony. Również podjedziemy pod niego raklą.
Dziękuję bardzo. Proszę zobaczyć, gdyby ktoś chciał montować sobie u siebie, to jest wycięcie, ale nie jest to zwykłe wycięcie w podsufitce. Widać dokładnie, tu jest dodatkowa jeszcze ramka plastikowa. No ona stwarza to, że nie rwiemy z podsufitki, tylko montujemy lampkę wewnątrz. I tutaj mamy żarówki C5W, z tego co widzę dokładnie. Niestety po te żarówki będę musiał się udać, bo są inne niż się spodziewałem. Dokładnie, żarówki C5W. Demontuje się je na zasadzie takiej. Przytrzymamy sobie ją w jakiś sposób. Podważamy jeden, drugi. Zobaczmy, już się podważyła. Odwracamy drugą stronę. Trzeci, czwarty. Proszę bardzo. Wyciągamy. Mamy uwolnione. Mam wszystko gotowe, zaraz pokażę. Ale przy okazji, siedząc tutaj z tyłu, nie miałem jeszcze przyjemności. Ja mam 1,78 m bez owijania w bawełnę i mam... To jest fotel pode mnie, przesiadłem się po prostu. Mam tyle miejsca na nogi. Siedzisko, jak opuszczę nogi, no nawet nogi wchodzą, tam czuć już te wyloty nawiewów, ale tutaj uda mi opadają na fotel. Dosyć wygodnie się tu siedzi. Wysokie są te fotele, trzeba przyznać. Trzeba przyznać, że tutaj dosyć wysoko się siedzi. Słyszałem opinię o tym, że po przełożeniu pasa, jeżeli osoba jest niższa, wybaczcie, jeżeli osoba jest niższa, czyli tak, tutaj prezentuję, to ten pas może przeszkadzać, tak? No i to bym musiał w takim razie potwierdzić. Fotele są zrobione, wyprofilowane dla wyższych osób, żeby była ta wygoda przełożenia pasa. Dobra, ale nie o tym. Zakupiłem takie żarówki, cztery diody. Ważne jest to, one mają z drugiej strony radiator. Ważne jest to, że jak będę je montował, to żeby nie ustawić je radiatorem w przeciwną stronę, tylko w stronę świecenia. 11 zł taka żarówka, proszę Państwa, czyli za dwie 22 zł zapłaciłem. Dobrze, włożyliśmy w ten sposób. Na chybił trafił. Teraz podłączymy pod tą wtyczkę i sprawdzimy. Sprawdźmy. Ok, to jest oświetlenie prawej, a to jest oświetlenie lewej. To jest przy otwieraniu drzwi, a to jest przy oświetlenie przy dwóch. Wyłączę to.
Sprawdźmy jeszcze raz. Tak. Mamy lewa. Przy otwieraniu drzwi sprawdźmy. Aha, mam wyłączone tam. Już momencik. Przy otwieraniu drzwi żarówki są dobrze ustawione. Prosto w dół. To jest prawa, a to są obydwie naraz. Ok, bo teraz już zostawiłem otwarte drzwi, teraz oczywiście się... Dobrze, wyłączamy i zakładamy zaślepki ponownie. W tej konfiguracji zaślepki zakłada się bez żadnego problemu. Natomiast wyjąć je, no to nie jest takie proste. Musimy wyjąć całą lampkę. Ale jest to dosyć prosta robota, szybka. Żarówki LEDowe mają bardzo długą żywotność, więc raczej nie będą wymieniane. Teraz sprawdźmy przy otwieraniu drzwi. Proszę bardzo. Dodatkowo tak właśnie gaśnie. Bardzo fajnie. Wsiądźmy. Ale już widzę, że jest bardzo fajnie. Przypominam, że nie są to żadne Philipsy ani Osramy, tylko zwykłe M-Technic za parę złotych. No. Chyba więcej nie trzeba, jasność jest na odpowiednim poziomie. No jest znaczna różnica.